Jak tam? Macie już gotowe prezenty? Dobrze się składa, bo wciąż zostajemy w prezentowym nastroju. Temat jest ważny, bo opowiem Wam, jakich kosmetycznych prezentów unikać, a jakie dawać. Oczywiście to Wy najlepiej znacie swoich bliskich i najlepiej będziecie wiedzieli, co im podarować, ale ja podzielę się takimi kilkoma uniwersalnymi radami, więc nie przedłużajmy. Zły prezent, tak zwany sugerujący. Wyobraźcie sobie, że dostajecie szczoteczkę do zębów, pastę i miętówki. Co sobie myślicie? O ty! Dobra, dałam taki jaskrawy przykład, ale uważam, że niezbyt fajnym pomysłem są produkty, które mogą zwracać uwagę na czyjeś kompleksy. Dla przykładu weźmy trądzik. Gdyby ktoś kilka lat temu dał mi w prezencie krem na wypryski, to wsadziłabym mu go w... Coś przerwało. Na czym to ja skończyłam? A tak, po prostu są osoby, które mogą być drażliwe na jakimś punkcie i różnie mogą zareagować. Dla niektórych krem na rozstępy czy na trądzik może być czymś przykrym. Ludzie mają różną wrażliwość i nawet jeśli nie macie nic złego na myśli, to czasem warto uważać. Dobry prezent. Neutralny. Zamiast balsamu na rozstępy lepiej podarować balsam o ulubionym zapachu. A zamiast żelu na wypryski może lepiej wybrać jakąś fajną maseczkę z glinką. Zły prezent. Kosmetyki z kwasami i retinolem. Uważam, że produkty ze złuszczającymi substancjami to dość ryzykowny prezent. Na pewno nie dla początkujących. Wiem, że kosmetyki typu peelingi kwasowe i sera z retinolem potrafią dać świetne efekty, ale trzeba być też przygotowanym na ewentualne skutki uboczne. A nie będziecie przecież przy okazji przekazywania prezentu robić komuś wykładów. Dobry prezent, kwasy PHA i bakuchiol. Jeśli już koniecznie chcecie zachęcić bliskich do bardziej zaawansowanej pielęgnacji z kwasami, to bezpieczniejszym rozwiązaniem są kwasy PHA. Są najdelikatniejsze, dlatego też odpowiednie dla początkujących. Przykładem takich produktów może być tonik i booster z profesjonalnej marki Bielendy. A zamiast retinolu warto wybrać o wiele łagodniejszy bakuchiol. To ostatnio bardzo popularny składnik i znajdziecie go bez problemu. Możecie wybrać na przykład Only Bio. Zły pomysł na prezent. Jakiś kosmetyk. Mam tutaj na myśli wybieranie ich bez pomysłu na zasadzie dobra, jeju, dam coś z popularnej firmy i będzie okej. Wiem, że ciężko dobrać kosmetyki, jeśli nie znamy czyjegoś typu cery, potrzeb i tak dalej. Jednak sama rozpoznawalna firma tego nie załatwi. Ale uwierzcie mi, z tej sytuacji bardzo łatwo wyjść, nawet jeśli praktycznie nie znacie drugiej osoby. I tutaj dobry prezent, uniwersalne kosmetyki. Oczywiście nigdy nie wiemy, jak zareaguje czyjaś skóra, ale są składniki, które mają ogromną szansę sprawdzić się u niemal każdego, albo przynajmniej nie zaszkodzić. Zaproponuję moje dwie ulubione opcje. Pierwszym rodzajem takich super substancji są peptydy. To rozwiązanie najbardziej polecam i to bez względu na typ cery czy wiek. Nie znam cery, która nie lubi peptydów. No chyba się nie da ich nie lubić. Tak jakby skóra stawała się gęstsza i milsza w dotyku. To też najlepsze rozwiązanie, jeśli chcecie podarować komuś jeden, ale za to świetny kosmetyk. Drugą substancją potrzebną każdej skórze jest witamina C.
Wybór macie ogromny i to nawet w bardzo niskich cenach. Witamina C rozjaśnia przebarwienia, rozświetla, nadaje skórze ładnego kolorytu, ale przede wszystkim działa przeciwzmarszczkowo. I tak, wszystkie zaprezentowane produkty to sera, bo wiecie jak to jest z kremami. Jeden lubi cięższe, inny lubi lżejsze, no a serum to serum. Zły prezent, mydło. Dobry prezent, nie mydło. Nie mówię tutaj o takich ślicznych, ozdobnych kosteczkach, ale o zwykłym mydle w płynie. No nie przekonuje mnie to. Nawet jeśli jest jakiejś dobrej firmy i o fajnym zapachu, to dla mnie taka podstawowa rzecz jak proszek do prania. Przydatne, ale brak w tym przyjemności z używania. Mydło to taki kosmetyk, który używa się bez większego namysłu, więc lepiej wybrać już nawet jakiś żel pod prysznic. Wiecie, tak żeby obdarowana osoba nie traktowała tego produktu tak obojętnie. Jakiś zestaw z mydłem, okej. Same mydło? Według mnie to zły pomysł. Zły prezent. Ja ci zrobię, bo ty nie umiesz. Chodzi mi tutaj o taką sytuację, gdy wiemy, że ktoś ma kiepską pielęgnację i za wszelką cenę chcemy nastawić go na właściwą drogę, kupując całą pielęgnację od A do Z. To zły pomysł, ponieważ A. Nic na siłę, B. Jeśli taka osoba włączy wszystko naraz, to możemy jej zaszkodzić. Dobry prezent, małe kroczki i ciekawostki. Zamiast rzucać kogoś od razu na głęboką wodę właściwej według nas pielęgnacji, lepiej jest kogoś delikatnie do tego zachęcić. Dobrym pomysłem są więc wszelkiego rodzaju nietypowe produkty, które mogą zaciekawić. Na przykład piankowy krem, puder enzymatyczny, jakieś maseczki, oleje, może jakaś fajna pianka do mycia buzi. To zdecydowanie milsze i delikatniejsze niż narzucanie komuś naszych kosmetycznych przekonań. Zachęcam Was do dyskusji na ten temat i oczywiście do subskrypcji. A dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!